Witam, po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej U S A pięćset, inaczej S P pięćset, na interwale H cztery chciałem pokazać, w jaki sposób staram się przewidzieć ruch ceny w dłuższej perspektywie czasu. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden procent inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, mamy tutaj przebicie przez świecę wzrostową Kijuna. Tu mamy najniższy punkt. Ustawiam sobie świstaka. I co mamy? Cena przebiła poziom sto sześćdziesiąt jeden, zrobiła retest tego poziomu i mam nadzieję, że w tej chwili ruszy w górę do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden, być może czterysta dwadzieścia trzy. Jest to okres w roku, w którym S P pięćset dosyć intensywnie idzie w górę, więc mam nadzieję z tego skorzystać. Ale na razie prowadzę założenie do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj retest i mam nadzieję, że cena pójdzie w górę. Być może cena zejdzie jeszcze niżej, odbije się od Kijuna i dopiero pójdzie w górę. Oczywiście jest jeszcze możliwe to, że będzie większa korekta. Mam nadzieję, że tak dłużej nie będzie, bo będę musiał długo czekać. A że jestem leniwy i niecierpliwy, więc chciałem, żeby to było szybciej. Ale w tradingu cierpliwość jest bardzo ważną cechą, więc też muszę się uczyć cierpliwości. Zakładam w takim razie, że cena nie zejdzie niżej niż Kijun i pójdzie w górę do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. I tu będzie mój take profit. Jeżeli cena zachowa się w taki sposób, że później mi po skasowaniu tutaj na take proficie wybije w górę, zrobi retest i ruszy ponownie w górę, będę zakładał, że jednak jest możliwe, że cena dojdzie do czterystu dwudziestu trzech. To będzie mój punkt B. Ale jeżeli cena wybije się tylko trochę, bądź nawet otrze się tylko o poziom dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, zejdzie w dół, zrobi retest i ponownie pójdzie w dół, przebijając mój ten punkt B, będę prowadził założenie, że cena będzie w spadku. Także można cały czas być w rynku, tylko po prostu trzeba dobrze obliczać i obserwować ruch ceny. Mam nadzieję, że jeden z tych ruchów się zrealizuje. Jak będzie? Zobaczymy. Witam ponownie w drugiej części i jak widzimy, cena doszła do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, który zakładałem. Niestety miałem pewne potknięcie. Zakładałem, miałem nadzieję przy okazji, kończąc film na tej świecy, że korekta nie będzie głębsza niż poziom Kijuna lub troszeczkę niżej. Niestety korekta okazała się dużo większa. No i dostałem po paluszkach i miałem operację stratną. Ale nie ma traderów, przynajmniej ja nie znam traderów, którzy mają sto procent operacji zyskownych. Chodzi o to tylko, żeby w tych wszystkich wyliczeniach tych stratnych było mniej niż zyskownych, aby rachunek był zawsze na plusie. Mnie też się zdarza ponieść troszeczkę porażkę. I tutaj akurat tak było. Po prostu założyłem, że będzie mniejsza korekta i nie chciałem trzymać tak długo, ponieważ miałem tutaj ruch taki, gdzie cena zeszła poniżej Kijuna, zrobiła delikatny retest i szła w dół. Więc obawiałem się, że może być dużo, dużo głębsza korekta. No i zawczasu wyszedłem. Jakbym był w stanie przetrzymać tą korektę, no to nie miałbym pozycji stratnej. Ale jest tak, jak powiedziałem. Summa summarum, cena doszła do mojego poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych i w perspektywie całego tego ruchu jestem na plusie, ponieważ zarobiłem więcej niż tutaj straciłem. A to jest najważniejsze. Jak widzimy, cena doszła do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden, zrobiła jego retest i poszła w górę. I doszła do poziomu czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych.
W pierwszej części filmu mówiłem, że zakładam najpierw, że cena dojdzie do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Następnie będę obserwował ruch dalszy ceny i będę prowadził założenie. Jeżeli cena wybije poziom dwieście sześćdziesiąt jeden, zrobi jego retest, wybije mój punkt B, to wtedy będę obstawiał na ruch wzrostowy. Jeżeli cena miałaby spaść w dół, zrobić retest Kijuna i poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i ruszyć ponownie w dół, będę obstawiał opcję spadkową. Wyszło w taki sposób, że jednak ziścił się scenariusz wzrostowy. Jak widzimy, czterysta dwadzieścia trzy zostało zrealizowane. W tym miejscu miałem take profit ponowny, a wcześniejszy miałem w tym miejscu. Mimo tej straty jestem na dobrym plusie i jestem zadowolony. Życzę powodzenia. Dziękuję.